Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom drugi. Czyta Michał Kurka Sobota siódmego tygodnia wielkanocnego Obowiązywalność reguły Lekcjo Kiedyś święty ojciec miał wizję, wyrokiem niebadaną, odnoszącą się do reguły. W tym czasie, kiedy między braćmi trwała dyskusja o regule do zatwierdzenia, święty dogłębnie przejęty tą sprawą, zobaczył we śnie taki obraz. Widział się zbierającym z ziemi drobniutkie okruszyny chleba, które miał rozdać wielu głodnym braciom stojącym wokół niego. Gdy wahał się, czy rozdzielać tak kruche drobiny z bojaźni, że takie ulotne pyłki mogą mu wypadać z rąk, zawołał doń głos z wysoka. Franciszku, ze wszystkich okruszyn sporządź jedną hostię i daj pragnącym do jedzenia. On tak zrobił. Ci... Co przyjęli nienabożnie albo wzgardzili otrzymanym darem, wkrótce w sposób widoczny zostali okryci trądem. Rano Święty powiedział to wszystko towarzyszom, żaląc się, że nie pojmuje tajemnicy widzenia, ale wnet potem, gdy czuwał na modlitwie, tenże głos z nieba rzekł do niego: Franciszku, okruszynami zmienionej nocy są słowa Ewangelii. Hostią reguła, trądem niegodziwość. Bracia owych czasów nie uważali reguły, którą przysięgali zachowywać za twardą i ostrą, jako że byli bardzo ochotni do jeszcze większego wysiłku, bo tam, gdzie bodziec miłości zawsze popycha do czegoś więcej, nie ma miejsca na opieszałość czy bezsenność. Tomasz Szczelano, życiorys II świętego Franciszka. Meditacjo W naszych wstępnych rozważaniach nad regułą świętego Franciszka Musimy sobie zadać pytanie nie tylko o to, jakie ona ma dla nas znaczenie, ale w jakim też stopniu nas obowiązuje. Święty Franciszek jako fundator zakonu jest autorem reguły, lecz reguła sama w sobie nie ma żadnej mocy zobowiązującej. Tej mocy nabiera dopiero po zatwierdzeniu jej przez Kościół. Tak więc moc obowiązująca reguły płynie z Kościoła, nie zaś od świętego Franciszka. Nasza reguła zawiera w sobie różne przepisy. Dlatego też od początku powstało pytanie, czy te przepisy nas obowiązują? A jeśli tak, to czy jest to pod grzechem ciężkim czy lekkim? Czy reguła zawiera w sobie nakazy, które można potraktować jako rady? Ponieważ ten problem był czymś bardzo żywotnym dla braci, zwrócili się oni do papieża, jako jedynego autentycznego interpretatora reguły, o autorytatywne rozwiązanie tego problemu. Po powołaniu specjalnej komisji i gruntownym zbadaniu sprawy, papież Klemens V wydał 6 maja 1312 roku Bullę Exivi de Paradiso. W niej to wyliczył 24 przykazania reguły obowiązujące pod sankcją grzechu ciężkiego. Takie podejście do reguły okazało się jednak z czasem bardzo szkodliwe. Na regułę zaczęto spoglądać wyłącznie w sposób prawny. Jej zachowywanie sprowadzono do spełniania owych 24 przykazań, po drodze zgubiono coś najważniejszego, a mianowicie jej ducha. Jest rzeczą znamienną, że wśród tych 24 przykazań nie było najistotniejszego zdania reguły mówiącego o tym, że życie braci polega na zachowywaniu Ewangelii. Być może właśnie stąd wzięły się późniejsze interpretacje naszego życia, mające niewiele wspólnego z franciszkańskim charyzmatem. Powołania Franciszkańskiego nie można sprowadzić do zachowywania 24 przepisów. Jest ono czymś znacznie szerszym. Ta sytuacja trwała aż do Soboru Watykańskiego II. Tenże Sobór w sposób autorytatywny stwierdził, że żaden fundator nie ma mocy prawnej ustanawiania przepisów pod sankcją grzechu ciężkiego lub nawet lekkiego. Fundatorzy mogą dawać propozycje lub zachęty i tylko aprobata kościelna nadaje im ważność. Ostateczne zatwierdzenie reguły i konstytucji należy tylko do Kościoła. Kościół także wypowiedział się co do obowiązywalności reguł i konstytucji. Uznał, że nie można stawiać na jednej płaszczyźnie trzech rad ewangelicznych z wszystkimi innymi przepisami zawartymi w prawie własnym, dlatego to, co dotyczy bezpośrednio zachowywania trzech rad ewangelicznych, obowiązuje pod sankcją grzechu ciężkiego. Natomiast do zachowania wszystkich innych przepisów, rad, wskazań i zachęt jesteśmy zobowiązani w sumieniu. Powstaje jednak pytanie, czy jest możliwe zachowywanie trzech rad ewangelicznych bez odniesienia się do reguły i konstytucji? Odpowiedź dyktuje nam samo nasze życie. Zachowywanie ducha i litery reguły, czyli nasze życie franciszkańskim. Nie można nigdy skutecznie oddzielać praktyki rad ewangelicznych. Od całego naszego sposobu życia. Ważne jest to, aby ten sposób życia jak najlepiej współgrał z radami ewangelicznymi. Nasze trzy śluby nie są czymś teoretycznym i abstrakcyjnym, ale wyrażają się poprzez zachowywanie tego wszystkiego, co jest napisane w regule i konstytucjach. Nie trzeba więc straszenia sankcjami, związywania z popełnianiem grzechu ciężkiego za przekroczenie jakiegoś przepisu, Nasze podstawowe ustawienie musi być pozytywne, by wypełniać wszystko to, co przyrzekliśmy zachowywać z powodu miłości do Boga i Kościoła, nie zaj ze strachu przed grzechem. Oracjo. Dziękujemy Ci Boże za ducha i litery naszej reguły. Przyjmujemy wszystko to, co w niej jest zapisane jako wielki dar i najlepsze wskazanie, jak zachowywać rady Ewangeliczne. Nie chcemy nigdy wpaść w faryzejską mentalność zachowywania mało znaczących przepisów przy jednoczesnym zapomnieniu o tym, co najważniejsze.